Czy mogę coś powiedzieć?
Proszę.
Chciałem powiedzieć, że wałbrzyska wyrypa, tak zwana Drabina Wałbrzyska, jest dla świrów.
Nie pytaj, dokąd zmierzam, daj mi czas. Pokażę, na co mnie stać. Do późnej pory będzie realizowany plan. Łapmy marzenia, bo nikt nie zrobi tego za nas. Rozkładamy maszt i płyniemy.
Obrany kurs i trzymam za ster. Mam chęć, mam cel i do niego ciągle dążę. Wydech i wdech, życie ma sens. Odkąd marzenia widzę na ostatniej prostej. Przeszłość oddzieliłem grubą kreską. Brak pewności jako małe dziecko. Nie chcę więcej czuć się gorzej przez to. Każda porażka jest największą lekcją. Wiara to siła, a serce to mięsień. Wiem, że dodać muszę też zawzięcie. Dzień w dzień trzeba dawać z siebie więcej. Każdy sukces definiuje szczęście.
Nie pytaj, dokąd zmierzam, daj mi czas. Pokażę, na co mnie stać. Do późnej pory będzie realizowany plan.